This is it, Marines! Let's get 'em!
Cześć, siemanko, z tej strony N Jot, a to jest pierwszy odcineczek z... Drugi odcineczek z Wota. Przywitaj się.
Cześć.
No cześć. Dobra, to ja jednak gotów już jestem. Dobra, ty zaczynaj. Dzisiaj sobie kupię nowy czołg.
Będzie źle.
Brakuje mi tylko trochę. To się jakoś zbiera. O nie! Piątki kontra dwójki. To będzie porażka.
No, no nie.
Nie.
Przebiję, przecież są tu też dwójki. I trójki, które przebijesz.
Ej, ten co...
Czwórkę przebijesz nawet.
Ej, ten coś sobie, ja sobie...
Tę dwudziestkę ósemkę przebijesz i Covenantera.
Ej, ten co ja sobie kupię, to na którym tierze będzie?
Poczekam tu na ciebie. No na trzecim następny. Ty masz drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, później i tak dalej. Do dziesiątki.
Aha, to ja, to ja muszę walczyć z Stuartem. Do szesnastu tysięcy dobiję i kupię sobie czołg z piątego tieru.
Typ T trzy cztery osiem. Nie, T trzy cztery. Typ T trzy cztery, tego co ja mam.
No, to coś tam z tym. Dobry on jest?
Spoko.
Dobry, dobry.
Tylko nie jest już taki sz-, tylko nie jest już taki szybki jak tamten, no nie? Jest trochę wolniejszy.
A ten to już w ogóle wolny jest jak nic. No, wolny, wolny.
Jak chcesz, to jedź z nimi.
Wolny. Z nimi, jak ten, ten Chińczyk, co mi kupiłeś go, to on mnie wyścignął.
No ale no to on jest dobry na piątym tierze, wiesz jaki on jest zarąbisty, on po trzysta wali.
On ma dwieście pięćdziesiąt ten H P.
Ale na piątym tierze mówię, że po trzysta wali.
No. Może kogoś kto się wykon?
Czekaj, jakieś trzysta dwadzieścia H P się wyłania. Kurde. Za skałą.
Mam już obrażenia i nie trafiłem jednego też.
Za skałą jeden był. O Boże.
Covenanter jest.
O? Co?
Covenanter, Covenanter jest u nas za skałą.
Zaraz tych dwóch wykończę, bo tam czterech jechało. Nie, trzech. Czterech, no.
Zaraz go rozwalimy tutaj.
Ja też tam...
A ja dostałem od swojego.
A zresztą po co...
Bo wyjechałem mu jak strzelał.
Dobra, prowadzimy dwa zero. Na razie nie...
A!
Nie umiem grać.
Kurczę, zapomniałem, że on ma taki strzał.
Łączę się po nich. Jednemu czterdzieści H P zostało, może go wygrać.
Ło, ale od arty wyrwałem.
Arty do mnie wali!
Artyleria chyba, albo K V K.
No arty do mnie wali.
Nie.
jeden procent, jedno H P mi zostało.
K V już nie ma. No widzę.
Jeden byle jaki strzał i nie ma, nie?
A mi zero zostało. <laughs> Czyli nic.
Ej, no chyba taki tempo to jeszcze nie jest.
Chowaj się. Hetzer cię zdejmie, ty go nie przebijesz. Ty go nie przebijesz.
No i zniknął.
Chowaj się. Nie przebiłeś.
Ale i tak siedem do jednego, no to wiesz.
Osiem. Już osiem.
dziewięć.
Dziewięć. Raz wygrałem piętnaście do zera.
Też mi się raz zdarzyło.
<laughs>
Nie, my po nich rozjechaliśmy.
I w tym miałem...
My po nich rozjechaliśmy piętnaście do jednego.
<laughs> Tych, tych, co ro- rozwalałem ja, nie? To tych, co ja osłabiłem, to oni se dobijali. To...
O, wyłonił mi się i zniknął. Dziwny Bóg.
No. Dawaj. Teraz jest ze skałą, ale on wyjedzie. A nie.
Nie no, nie widzę go.
Arty nie... Arta, Arta! Za późno.
Wykończyli. Ale jednemu siedemdziesiąt pięć H P zostało, może jednym strzałem.
Tam wyjedzie. Wiedziałem. O. I niszczyciela chyba tu zdjęli.
Po jednym strzale ich biorą. dwanaście dwa.
Nie wyjeżdżaj na sub, bo on cię zdejmie. Poczekaj, aż tam ktoś pojedzie.
Tak. O!
Rozwalaj go! Strzelaj!
Nie, nie widzę go.
Wcześniej widziałem.
Mój rekord. Nigdy nie miałem jeden H P.
Ja, ja miałem.
To ja w to gram tydzień.
Miałem dwa. I zaraz zginiesz. A nie. On do K W jeden strzela. Ja chyba sobie teraz zagram K W jeden.
Żebym to ja miał jeszcze K W jeden, to by było fajne.
No przecież to po tym czołgu będzie dopiero.
Tak.
O, dwie arty zostały, zarąbiście.
Następny.
O.
Dobra, przejechaliśmy się po nich piętnaście do dwóch.
Koniec, wygrana bitwa. O. W tym prawie ja killa zdobyłem, bo ja osłabiłem, znowu oni dobili. To ja tego nie lubię.